Mieszkańcy epicentrum tajemniczej epidemii wirusa w Chinach są poddani kwarantannie, ale ich przesyłki pocztowe nie są. Czy to stwarza ryzyko? Subskrybuj po więcej porad. To uzasadnione pytanie, ponieważ zamawiamy tak wiele produktów z Chin. Koronawirus z Wuhan spowodował do tej pory śmierć stu trzydziestu trzech osób. Potwierdzono ponad sześć tysięcy przypadków zakażenia. W tydzień, od dwudziestego drugiego stycznia do dwudziestego dziewiątego stycznia, liczba zarażonych osób na świecie wzrosła z pięciuset pięćdziesięciu pięciu do sześciu tysięcy stu sześćdziesięciu pięciu. Ogólnie rzecz biorąc, ze względu na słabą przeżywalność tych wirusów na powierzchniach istnieje prawdopodobieństwo bardzo bardzo niskiego ryzyka rozprzestrzeniania się ich z produktów lub opakowań wysyłanych kilka dni lub tygodni wcześniej w temperaturze otoczenia, powiedziała dyrektor Centrum do Spraw Kontroli Chorób Układu Oddechowego. Przenoszenie koronawirusa za pośrednictwem paczek z chińskich sklepów internetowych jest mało prawdopodobne ze względu na wrażliwość patogenu na zmiany środowiskowe. Urzędnicy służby zdrowia U S A powiedzieli, że nie ma dowodów na poparcie transmisji nowego koronawirusa przez importowane towary. Oczywiście nie przeprowadzono badań dotyczących odporności tego wirusa, ponieważ jest on tak nowy. Ale badania pokazują, że jego kuzynowe wirusy, sars i mers, żyją tylko kilka godzin na powierzchni. Rozprzestrzeniają się najczęściej przez krople oddechowe od jednej osoby do drugiej. Dostarczenie paczki z Chin do Polski w przeciągu nawet trzech dni byłoby bezpieczne. Wirus nie byłby w stanie przeżyć wystarczająco długo, aby się zarazić. Ryzyko transmisji koronawirusa w kontakcie z towarami lub paczkami, w szczególności z AliExpress, nie zostało zidentyfikowane. Czy macie zamówione jakieś paczki? Czekam na komentarz. Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.